Siemanko, z tej strony Bananek. Dzisiaj chcę powiedzieć, że o godzinie 10 możecie zostawić suba na moim kanale, że o godzinie 10 na kanale Disco Banany będzie walka, wojna donate'ów. Ja kontra Puchatek i ty. To myślę, że kupujcie PaySafe karty, wszystko. Przez karty, SMS-em można. Cel to 50 zł. No, jak ktoś na przykład, jak przegram ja, no to niestety dostaję wyzwanie od Puchatka i oczywiście będziecie pisać w komentarzu dla mnie jeszcze jedno wyzwanie. No to niestety mogę przegrać albo on przegra. Jutro 10 zaczyna się streamek. Pamiętajcie, wpłacajcie mi, nie jemu. A możecie jemu też płacić, tylko mniejsze. Każda złotówka się liczy, byczki. No to co? Pamiętajcie, donatujcie, muszę wygrać tą wojnę donate'ów.